Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale Fajna Telewizja. Dzisiaj szybki test takich oto słuchawek Sony W H C H pięćset. Zapraszam do oglądania. Przytoczę kilka słówek od producenta, a na koniec mojego testu poinformuję Was o moich spostrzeżeniach. Dane techniczne. Kompaktowe wymiary, waga około stu czterdziestu gram. Przy tej wadze czas odtwarzania dwudziestu godzin to stosunkowo bardzo dobry wynik. Obrotowa konstrukcja ułatwiająca transport. Tu tylko obracają się same słuchawki, nie ma możliwości dogięcia ich w kierunku pałąka, o czym pokażę w późniejszej części filmu. Wbudowany mikrofon do przeprowadzania rozmów, jak najbardziej przydatna rzecz. Bluetooth w wersji cztery dwa i efektywny zasięg około dziesięciu metrów w linii wzroku, czyli bez żadnych przeszkód w postaci ścian. Czy jeśli wyjdziemy do innego pokoju, możemy już tego zasięgu nie mieć. Testowałem i rzeczywiście dopiero po przejściu powiedzmy dwóch pokoi to ten zasięg znika. Jeśli dzieli nas tylko ściana, nie powinno być żadnego problemu. Kompaktowny przetwornik akustyczny o średnicy trzydziestu milimetrów. Słuchaj muzyki przez cały dzień bez zakłóceń. Przesyłaj ją strumieniowo przez bezprzewodowe połączenie Bluetooth, ciesząc się łatwym parowaniem w technologii N F C, One Touch i długim czasem pracy na baterii, nawet do dwudziestu godzin. Kiedy sparujesz ze słuchawkami smartfon lub tablet, możesz strumieniowo przesyłać swoją ulubioną muzykę. Model z technologią N F C można po prostu przyłożyć do symbolu N na obudowie, w ten sposób nawiązać połączenie oraz rozpocząć bezprzewodowe odtwarzanie przez łącze Bluetooth. I tu wtrącę takie moje sprostowanie dla osób, które nie wiedzą, łącze N F C służy tylko do wyszukiwania wzajemnego urządzeń, czyli słuchawek i na przykład smartfona, a muzyka, muzyka będzie wędrowała z naszego telefonu do słuchaweczki poprzez łączność Bluetooth. Możliwość odtwarzania utworów przez cały dzień. Wewnętrzny akumulator litowy wystarczy nawet do dwudziestu godzin bezprzewodowej pracy i jest przystosowany do ładowania przez port micro U S B.
Te lekkie i kompaktowe słuchawki pozwolą Ci usłyszeć każdy dźwięk, włączając w to wyraziste basy. Porozmawiaj ze znajomymi i wydawaj polecenia asystentowi głosowemu, nawet nie wyciągając telefonu z kieszeni lub torby. Naciśnij i przytrzymaj przycisk odtwarzania na swoich słuchawkach, aby aktywować asystenta głosowego systemu Android lub iOS. I łatwo wykonać połączenie bez użycia rąk dzięki wysokiej jakości wbudowanemu mikrofonowi. Cienki regulowany pałąk i miękkie nauszniki są wygodne i świetnie wyglądają. Dzięki składanym płasko nausznikom słuchawki z łatwością mieszczą się w torbie, dzięki czemu możesz je zabrać je ze sobą w każde miejsce. To na tyle, co reklamuje nam producent. Teraz kilka moich spostrzeżeń. Głównym konkurentem słuchawek jest model J B L czterysta sześćdziesiąt B T w podobnej cenie. Poczytałem kilka testów i porównań właśnie z tym modelem. Do dwustu złotych mamy do wyboru również Panasonica i Philipsa. Mniej znanych firm nie będę tu przytaczał, gdyż pomimo, że pierwsze wrażenie dźwięku może być pozytywne ze względu na moc basu, to jednak jakość dźwięku tak zwanych niefirmowych słuchawek pozostawia wiele do życzenia. Nie wspominając już tu o użytych materiałach. Słuchawki Sony według mnie, i tu uwaga, jest to moja subiektywna ocena, słuchawki zakupiłem na własny użytek, więc ich nie reklamuję. Ale posłuchałem kilku modeli i Sony biją je na głowę. Niektóre duże portale internetowe, porównując je na przykład z J B L, piszą, że mają ciekawszy, łagodniejszy bas. Według mnie to totalna bzdura. Sony brzmią o niebo lepiej i nie jest to żaden mięciutki bas, sprzęt po prostu wymiata. Dopiero mogą im dorównać J B L pięćdziesiąt B T, które też posiadam i wkrótce wrzucę dla Was ich recenzję. Z tym, że ten model J B L to koszt około czterysta złotych, czyli ponad dwukrotnie wyższy. Słuchawki są wygodne i lekkie. Nie będę tu ściemniał, że jest super, bo jest w nich gorąco, szczególnie na plaży przy trzydziestu stopniach. Ale tu nawet najnowsze Beatsy doktora Dre za dwa tysiące złotych sobie nie poradzą, gdyż naturalną sprawą jest, gdy mamy zasłonięte szczelnie uszy kawałkiem tapicerki, to będzie nam cieplutko. Chyba że na rynek wyjdzie model z słuchawkami klimatyzowanymi. Hmm, a może to ciekawy pomysł na biznes? Na głowie trzymają się pewnie, nie ma obawy, że spadną podczas biegania. Bateria jest wystarczająca, gdyż słuchając muzyki po kilka godzin dziennie z przerwami około pięć minut spokojnie wystarczają na tydzień pracy, bez ładowania. Wynik jest tu bardzo dobry, konkurencja oferuje krótszy czas pracy. Jakość wykonania i połyskujący kolor wersji czarnej to już rzecz gustu. Oczywiście minusem tu będą ślady palców na obudowie, ale wystarczy raz dziennie przetrzeć je jakąś szmatką i problem znika. Nie ma co tu robić żadnych problemów.
Można też zakupić wersję w kolorze niebieskim lub szarym, matowym. Wracając do tematu, to o czym chciałem Wam głównie powiedzieć, to brzmienie płynące z głośników słuchawek. W swojej kategorii cenowej nie mają sobie równych. Odwzorowanie wysokich, jak i niskich tonów jest wręcz wyśmienite. I jeszcze raz podkreślam, że rozmawiamy o słuchawkach do dwustu złotych. Przyciski, które są na obudowie, są wyczuwalne. Wygodniej byłoby, gdyby znajdowały się na płaskiej części obudowy, ale nie ma tu tragedii. Plusem jest tu wejście micro U S B, dzięki czemu jak zapomnimy swojej ładowarki, nie będzie problemu z naładowaniem słuchawek, gdyż ogólna dostępność złącza micro U S B nie przysporzy nam kłopotów. Dużym plusem jest łączność N F C, która działa z telefonami, jak i z laptopami wyposażonymi w ten rodzaj łącza. Dotknięcie słuchawek do komputera lub smartfona powoduje natychmiastowe ich sparowanie, już bez wyszukiwania nazwy urządzenia, wpisywania pinu i zatwierdzania parowanego urządzenia. Szczególnie przydaje się, jeśli używamy słuchawek z różnymi urządzeniami. Ja akurat właśnie tak robię, więc ta funkcja szczególnie przypadła mi do gustu. Jeśli macie zamiar używać słuchawek tylko z jednym telefonem, to rzeczywiście N F C jest Wam zbędne. Minusem jest brak kabla do podłączenia z wejściem jack. Słuchawki nie mają takiego wejścia i nie można dokupić żadnej przejściówki, aby to upgrade'ować. Także zdatni jesteśmy tu wyłącznie na połączenie Bluetooth, ale w danej półce cenowej to standard. Przed zakupem polecam Wam nie bazować się na czyichś opiniach z internetu. Najlepiej iść z telefonem do jakiegoś marketu z większym wyborem słuchawek i po prostu posłuchać kilku różnych modeli w przedziale cenowym, jaki Was interesuje. Ja tak uczyniłem i dlatego dzielę się z Wami moją opinią, gdyż wcześniejsze poradniki i testy słuchawek, jakie obejrzałem i przeczytałem, zostały zupełnie obalone, gdy posłuchałem dźwięku płynącego z modelu C H pięćset. To nie była wielka różnica, to było jak słuchanie na starym Walkmanie, a odsłuchanie Discmana. Jeśli wiecie, o czym mówię, jeśli nie, to przejdźcie się do sklepu i posłuchajcie różnych słuchawek, ale uwaga, puszczajcie muzykę ze swojego smartfona i zawsze ten sam fragment, gdyż muzyka, która nieraz jest automatycznie włączona w danym modelu, jest celowo ustawiona i uwydatniająca jego najlepsze cechy, co, co spowoduje, że zakup takich słuchawek może się skończyć rozczarowaniem, gdy przyniesiemy je do domu i podłączymy do naszego sprzętu audio. Tak właśnie zrobiłem z słuchawkami J B L czterysta sześćdziesiąt B T, które dla mnie są ogromną przepaścią w porównaniu z Sony W H C H pięćset. Ale oczywiście mogę się mylić, gdyż każdy człowiek ma różny zakres słyszalności dźwięków i zakresu częstotliwości. Dlatego informuję Was o moich odczuciach, ale możecie mieć zupełnie inne wrażenie i porównując słuchawki Sony na przykład z Philipsami, to być może stwierdzicie, że Sony to dno. Gdyż jeszcze raz podkreślam, każdy człowiek ma swój indywidualny słuch i zanim zakupicie słuchawki, po obejrzeniu jakiegokolwiek testu uważajcie przede wszystkim na reklamę.
Większość z tych testów to zwyczajna reklama produktu, więc ma na celu przekonanie Was do danego urządzenia. Najlepiej więc, jeśli macie taką możliwość, osobiście posłuchać kilku modeli, a jeśli na przykład nie słyszycie żadnej różnicy między nimi, to kupujcie po prostu najtańsze lub te, które Wam się najlepiej podobają, bo są różowe i pasują do Waszej liliowej koszuli. Jeśli szukacie słuchawek do dwustu złotych, myślę, że to jest najlepszy wybór. Słuchawki wypadają o wiele lepiej niż porównywalne w tej cenie inne produkty. Przede wszystkim wyposażone są w system N F C, w których często nie spotkamy takiego systemu, co pozwoli nam na szybkie połączenie się z telefonem, nawet jeśli nie mamy włączonego Bluetooth. Spójrzcie w telefonie. Wystarczy, że przykładamy słuchawki nasze, oczywiście muszą być włączone. Wystarczy, że przyłożymy je w miejsce, gdzie jest nasz N F C w telefonie, przeważnie jest on z tyłu. Od razu nasz telefon po chwili rozpozna słuchawki i automatycznie się z nimi połączy. Słuchawki wyposażone są w mikrofon, także możemy odbierać rozmowy bez odłączania ich od urządzenia. Jak wyglądają z boku. Także wybór pozostawiam Wam. Ja sprawdziłem, porównałem je z innymi produktami. Wypadały one najlepiej, jeśli chodzi właśnie o jakość dźwięku. Jakie Wy wybraliście, napiszcie w komentarzu. Nie zapomnijcie także o subskrypcji mojego kanału, tak aby być na bieżąco z następnymi odcinkami. Zapraszam do oglądania. Cześć!